Witam na kolejnym filmie. Wreszcie dobrze mnie widać, bo niestety, ale ostatnio e, zawaliłem ze światłem. Ale nieważne, e, dźwięk jest najważniejszy. E, dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć, na co powinieneś uważać z kobietami. I jest to bardzo istotne. Ci, którzy z Was byli w dłuższych relacjach, może mają o tym pojęcie, już uważają na to, co się mówi dziewczynie, ale ci, którzy oczywiście jeszcze nigdy nie mieli dziewczyny, no to mogą się nieźle tutaj wyładować, albo jeśli masz małe doświadczenie z kobietami. Zaraz powiem, o co chodzi, ale na końcu przygotowałem coś dla Ciebie, niespodziankę, także wysłuchaj tego filmu do samego końca. Przede wszystkim kobiety mają dużo lepszą pamięć niż faceci. Jeśli powiesz dziewczynie, jesteś brzydka i to powiesz tak w kłótni, to jest duża szansa, że ona sobie to zapamięta, a potem jak będziesz chciał to wszystko naprawić, będziesz chciał ją pocałować, to ci powie, przecież powiedziałeś, że jestem brzydka. I będzie to wszystko wyciągać. Będzie ci mówić, że jej tam nie szanowałeś, nie kochałeś. To wszystko powoduje, że masz dużo więcej problemów, tak? Ale to nie jest jedyny problem, bo załóżmy, miałeś kobietę, z którą się spotykałeś trzy lata, no i zacząłeś tej swojej nowej dziewczynie o tym opowiadać, mówisz jej, że tam ona cię kiedyś tam oszukała, ty na nią nakrzyczałeś, no i kobieta sobie to wszystko zapamiętuje, ale mówisz, że do niej dalej dzwoniłeś, do tej byłej dziewczyny, naprawiłeś cały związek. I teraz tak, ty się pokłóciłeś z tą nową dziewczyną, a ona już wie, co ty zrobisz, tak? Nawet testuje, yy, czy ty się zachowasz podobnie i czy też będziesz chciał do niej napisać, tak? To jest jakby oczywiste. Yy, I niestety, jeśli przekazujesz kobiecie takie informacje, to możesz się nabawić yy, wielu problemów. Tym problemem będzie to, że będziesz po prostu zbytnio przewidywalny, oczywisty, no i przestaniesz kręcić kobietę, nawet jeśli stosujesz moje metody. Ostatnio nawet miałem taką sytuację, chłopak mi opowiadał, że tam zaczął się z nową dziewczyną spotykać, ale y, zaczął za dużo opowiadać tej nowej dziewczynie, że oczywiście on miał problemy zdrowotne, no i tam w łóżku za bardzo nie mógł z poprzednią kobietą. No i oczywiście ta nowa dziewczyna szybko doszła do wniosku, że ona też się nie chce z nim spotykać. Bo po co? Skoro tamta go zostawiła poprzednia, to jakby sam się wyłożył na tacy, więc ty nie narzekaj, ty nie opisuj tego, co jest negatywne. Nawet dzisiaj mi na live'ie chłopak, facet napisał, mam trójkę dzieci, to ja muszę teraz sobie znaleźć kobietę, która też ma trójkę dzieci. Moim zdaniem nie jest to do końca mądre. Dlaczego? Ponieważ ty się ograniczasz z uwagi na niskie poczucie wartości, a kobieta bardzo szybko to wyczuje, wręcz zauważy, że ty spotkałeś ją albo poznałeś, masz chęć poznać tylko dlatego, że nie wierzysz w siebie, że nie potrafiłeś sobie znaleźć innej dziewczyny. I oczywiście jak masz dzieci nawet, czy masz jakieś problemy w życiu, długi, w pracy ci nie wychodzi, mieszkasz z rodzicami, nie warto tego typu informacji przekazywać dziewczynie, bo one to wszystko rejestrują, a potem oczywiście w trakcie kłótni No to ona sobie myśli, aha, no mieszka z mamą, to mnie w nim wkurwia, po prostu jest taki niemęski, dziewczyna go ostatnia też tam zostawiła, no to decyzja pada, nie wracam do niego, nie piszę. Dlatego, że ty jej zbudowałeś taki schemat, konspekt w głowie i teraz ona w tych krytycznych sytuacjach często będzie sobie tak rozmyślać. To jest bardzo istotne, bo jeśli tego nie opanujesz, albo jeśli raczej tego nie kontrolujesz, to dużo kobiet <laughs> będzie cię zaskakiwać. Też znam sytuację, że facet zaczął opowiadać dziewczynie, no ja często imprezuję, co sobotę chodzę do klubu. I ona tak go wysłuchała, wysłuchała, a potem przestała odpisywać. Dlaczego? Bo ona szukała związku. Widziała, że jak facet imprezuje, że jak wraca o czwartej rano, spoglądała na WhatsApp, parę razy nie odpisał. No to jakie wnioski mogą się nasunąć? Że ty się nie nadajesz. Więc czasami w głupi sposób możesz stracić zainteresowanie kobiety, bo niestety wystawisz się tutaj, jak ja to mówię, na strzała, no i kobieta zrezygnuje, przestawi się w drugą stronę, szczególnie jeśli na początku nie było dużo pozytywnych emocji. Kobieta bardzo łatwo może podjąć tego typu decyzję, logicznie, on się nie nadaje, odchodzę, zostawiam go i koniec. Także uważaj na to, co mówisz, naprawdę. Dużo lepiej jest powiedzieć mniej kobiecie niż za dużo. Jak jej powiesz przykładowo, że dużo zarabiasz, <laughs> też to jest problem, tak? Tobie się może wydawać, że ty wtedy się pokazujesz z lepszej strony. Ale jeśli to jest narcyzka, to ona sobie zacznie kombinować, jak tu tego gościa wydoić. I masz kolejne problemy. Nagle się okazuje, że przypadkiem gumka się w łóżku zsunęła, nagle się okazuje, że ona tam jakoś jest bardziej reaktywna w łóżku. Dlaczego? No bo chce cię zatrzymać. Widzi faceta, który ma jakieś zasoby finansowe i liczy na to, że może mieć z tobą szybko dziecko. Też jest to pułapka. Z drugiej strony, jak powiesz, że nie masz pracy, grasz na komputerze, no to dużo kobiet <laughs> też może stwierdzić, że nie ma czego z tobą szukać. Aczkolwiek to można też zastosować w inny sposób. Bardzo nakręciłeś dziewczynę i chcesz ją tak trochę zniechęcić, żeby bardziej chciała i wtedy przykładowo jej mówisz, kiedy ona jest maksymalnie podkręcona, ale w sumie po co ty chcesz takiego faceta jak ja, gram na komputerze, gram na PlayStation, nie pracuję, jestem bezrobotny, mieszkam z mamą, tak? I wtedy to jest zaskakujące, jak one same sobie znajdują powody, wcale tak nie jest. Pod wpływem emocji. Ale kiedy związek kuleje i bardziej logika kobiety obejmuje jej percepcję, pole widzenia, bardzo często kobieta cię może oddelegować, rozstać się, zostawić albo zdradzić, tak? Znam sytuację, gdzie po prostu kobieta znała imprezowy tryb życia faceta i po pierwszej kłótni poszła na imprezę i go zdradziła. Dlaczego? No bo miała taki kaprys, może była wyjątkowo spontaniczna.
otwarta seksualnie. Tak bywa, także zdecydowanie warto jest kobiecie mówić mniej niż więcej, bo jak jesteś gadułą i ty jej wszystko opowiadasz na początku, po pierwsze ona się nasyca, a po drugie już nie musi nawet się domyślać, kto ty jesteś, kim ty jesteś. No ta cała znajomość jest pozbawiona tej tajemniczości. No i oczywiście kobieta poprzez to nie inwestuje więcej. Weź to pod uwagę i zamiast dużo mówić, stań się po prostu dobrym słuchaczem, zadawaj jej pytania, niech ona dużo mówi, niech się wykaże. I to jest tutaj dużo lepsza strategia, ponieważ gromadzisz informacje, które ty potem możesz wykorzystać. Jak się podoba ten film, łapeczkę do góry zostaw, tylko do dzisiaj do północy. Generator orgazmów, najnowszy materiał o seksie, jaki zrobiłem. Orgazm kobiecy krok po kroku, jak do niego doprowadzić, jak dodawać orgazmy, pozycje miłosne i co robić, żeby intensyfikować orgazm kobiety w łóżku. Nie przegap, dzisiaj o północy podnoszę cenę. Najlepszy kurs, jaki zrobiłem o seksie w ogóle. I to nie jest kopia poprzednich materiałów, tak, tylko to jest materiał, który wnosi nową wartość, jest o wiele dłuższy, rozbudowany. Zobacz, to działa. Bez dobrego seksu kobieta cię zdradzi, zostawi, nie będzie cię chciała poślubić, <laughs> nie będzie się chciała z tobą spotykać, nie będzie chciała wrócić. Seks to jest ponad pięćdziesiąt procent w każdej interakcji z kobietą i bez dobrego seksu ona po prostu będzie wracać myślami do byłych facetów, do innych facetów i będziesz miał spore problemy. Zachęcam, pięćdziesiąt procent taniej do dzisiaj do północy. Niestety, ale potem podnoszę cenę dwa razy. Korzystaj, bo to ci zmieni życie. Jestem o tym przekonany.